Jest lepiej niż było, ale nadal trudno powiedzieć, że jest dobrze. Aby załatwić sprawy w Wydziale Spraw Obywatelskich i Cudzoziemców w Dolnośląskim Urzędzie Wojewódzkim trzeba poświęcić co najmniej kilka godzin, ale są takie momenty, tak na przykład było pod koniec roku, że ludzie, aby dostać numerek i mieć pewność, że dostaną się do środka i załatwią swoją sprawę, stawali tutaj w kolejce o trzeciej, czwartej w nocy. Niestety nadal wrocławianie, jeśli chcą szybko i sprawnie złożyć wniosek o paszport, wyjeżdżają do innych miejsc w regionie. Wolą wybrać na przykład Wałbrzych, Kłodzko, bo tam załatwienie spraw trwa wielokrotnie krócej i nikogo takie wycieczki nie dziwią.
Patrząc na te kolejki, jest to słuszna koncepcja, bo tam można czasami załatwić tą sprawę od ręki.
No to niedobrze, że nie można tutaj załatwić, bo jednak trzeba wsiąść w samochód, w pociąg, no poświęcić pół dnia, żeby złożyć wniosek i odebrać.
W takich dniach jak w tej chwili, czyli około świątecznych, tak wygląda ta sytuacja.
Ale nie wszystko można załatwić poza Wrocławiem, tylko tu obcokrajowcy mogą składać wnioski o kartę czasowego pobytu czy pozwolenie na pracę, dlatego kolejek nie da się uniknąć.
Były problemy i pierwszy raz um, brałam nie ten numer i dwie godziny tak że z dzieckiem było, to, to była masakra trochę. A później już normalnie wzięłam numer, drugi już <laughs> i jeszcze dwie godziny.
Składaliśmy wniosek na przykład w Łodzi, no różnica taka wielka.
A w jaką stronę różnica?
Właśnie. We Wrocławiu jest lepiej, czy...
No nie, we Wrocławiu trudniej.
Dziś rano wydano dwieście pięćdziesiąt numerków, wyjątkowo dużo, ale kolejki nie maleją.
Wiem, że czas oczekiwania w kolejce jest dosyć długi i to na pewno utrudnia proces złożenia wniosku.
Samo złożenie dokumentów nie jest łatwe i wymaga czasem wielu wizyt i za każdym razem trzeba poświęcić na to kilka godzin. Wiele osób szuka pomocy w organizacjach na co dzień pomagających obcokrajowcom.
Ciągle przychodzą do nas ludzie właśnie z takimi pytaniami, z pytaniami dotyczącymi tego, jak można przyspieszyć sprawę, jak można dowiedzieć się, co aktualnie dzieje się w tej sprawie. My staramy się pomagać na tyle, na ile to możliwe, udzielać informacji, udzielać informacji o stanie prawnym, aczkolwiek faktycznie no, niewiele więcej jesteśmy w stanie zrobić.
Dużym problemem jest samo złożenie dokumentów. Dużo czasu panu zajęło, żeby się tutaj dostać do...
С утра жду.
Od rana do teraz, od rana. To bardzo długo. No, co zrobić? A kolejnym to termin, kiedy te dokumenty są gotowe do odbioru. Jeszcze niedawno na kartę czasowego pobytu niektórzy czekali nawet półtora roku.
Rozpatrywanie w sposób materialny ciągle akurat sprawia duże trudności i się przeciąga. Z czego to wynika? No między innymi z tego, że urzędników jest ciągle za mało i ciągle akurat ciężko jest dotrzeć do tych najbardziej kompetentnych osób, które mogłyby tą rolę pełnić. Z czym to jest związane? No między innymi z tym, że w Polsce ciągle administracja publiczna jest na tym poziomie niedoinwestowana i ciężko jest ściągać naprawdę z wolnego rynku Dobrych i dużą, dużej ilości akurat specjalistów.
W Dolnośląskim Urzędzie Wojewódzkim w dziale obsługi klienta zatrudnionych jest ponad czterdziestu pracowników. W okresie świątecznym nawet drugie tyle miałoby pełne ręce pracy.
Mam świadomość, że na pewno zdarzy się klient, który nie jest zadowolony z y, chociażby czasu oczekiwania w kolejce. Natomiast ja wiem, że i ja, i nasi pracownicy robią wszystko, aby tą ilość y, zwiększać i obsługiwać jak najwięcej klientów.
Coś można więcej zrobić?
Więcej cierpliwości ze strony klientów poprosimy.
Katarzyna Sudnik, Echo dwadzieścia cztery.